Doda miała bardzo groźnego raka. Znany influencer umarł na nowotwór, ale nagrał film z przesłaniem na wypadek śmierci.
If you're watching this, I am dead.
Nowe wieści o strzelaninie w polskiej wsi. Nowe wieści o 12-latku, który uratował 60-latka. Słuchajcie, w tym tygodniu dużo się zadziało, ale ciekawostek o ratowaniu życia mam jeszcze więcej. Doda przeżyła horror. Otóż pół roku temu stwierdzono u niej czerniaka, ale jak bardzo jest to niebezpieczne? Po pierwsze, z początku wygląda niepozornie i jest lekceważony. U Dody pojawiły się tylko trzy małe kropki, które, jak mówi, zdaniem lekarzy mogły jej odebrać życie.
Róbcie sobie te badania tych pieprzyków. W życiu bym nie pomyślała, że małe trzy kropki będą chciały mi zabrać życie.
Po drugie, może on występować na dłoniach, skórze i paznokciach, a zatem w miejscach często lekceważonych. Po trzecie, umiera na niego 35% pacjentów.
W odpowiednich proporcjach, no nie leżymy, nie opalamy się jak skwarki, no to absolutnie nie, no.
A ten skrót uratuje ci przed rakiem. Otóż dermatolodzy używają skrótu A, B, C, D, E do opisywania groźnych zmian. A oznacza asymetrię, która w zmianach jest groźna. B oznacza brzegi nieregularne i poszarpane. C kolor, ponieważ wiele kolorów w jednym znamieniu to jest czerwona flaga. D średnica, zwłaszcza powyżej 6 mm. E każdą ewolucję w wyglądzie. Słuchajcie, w ogóle wokół Dody jest teraz dużo afer, ale w tym filmie chodzi mi tylko o ratowanie życia. Jak już w temacie nowotworów jesteśmy, to znany influencer przegrał walkę z nowotworem i opublikował film po śmierci.
Name's Tanner, and I am dying.
Otóż w 2020 roku zdiagnozowano u niego raka jelita grubego w stadium czwartym, zaś w 2023 roku dowiedział się, że jest nieuleczalny. I po pierwsze, stadium czwarte oznacza, że masz 20% szans na przeżycie 5 lat. Po drugie, wczesne wykrycie go jest trudne, ponieważ z początku jest bezobjawowy, a później może wyglądać przykładowo jak zaparcie lub inne rzeczy. Po trzecie, umarł on w wieku 30 lat i zostawił po sobie autentyczność, odwagę i siłę, którą zapamiętamy na długo. Nowe wieści o strzelaninie w Limanowej. Otóż 57-letni facet zaczął strzelać do teściowej, która miała dużo szczęścia, a następnie do własnej córki i zięcia, przez co zginęli u siebie w domu, a wszystkiemu przyglądała się roczna córka. Okazuje się, że po pierwsze, broń posiadał nielegalnie i nie był postrzegany jako myśliwy, a jako kłusownik. Chociaż są źródła, które mówią, że mógł być normalnie myśliwym. Według relacji sąsiadów miał być też skłócony z rodziną. W momencie nagrywania tego filmu on jest wciąż poszukiwany, dlatego miejcie oczy szeroko otwarte. 12-latek w Ustroniu uratował 60-letniego faceta. Otóż kiedy zobaczył, że jest nieprzytomny, to najpierw zaczął sam, a później z innym przechodniem wykonywać resuscytację. Okazuje się, że samo wezwanie karetki nie byłoby dobre, ponieważ nie przyjechałaby ona na czas. Z tego powodu na zakończenie roku szkolnego dostał wielkie brawa i zaproszenie do wstąpienia w szeregi funkcjonariuszy w przyszłości. I słuchajcie, dzisiaj zaczynają się wakacje, dlatego życzę wam tego, aby były one bezpieczne. I do widzenia i widzimy się jutro.